Cześć, witajcie. Dzisiaj pewnie będzie trochę gorszy dźwięk, bo już nagrywam w domu. <laughs> Jak to Adam stwierdził, jakimś cudem na wakacjach był lepszy dźwięk. No nie wiem, naprawdę do tej pory się zastanawiam, jak to możliwe. Jak widzicie, już jestem w domu. Wczoraj o dwudziestej pierwszej przybyliśmy do domu. Jak widzicie, też nie potrafię odpoczywać. Od rana już coś tam prałam, już sprzątałam. W ogóle istne szaleństwo, ale tak chociaż z grubsza chata ogarnięta, z tyłu jakieś tam te koce, narzutki już do prania poszły, już schną, pościel wyprana. Dzisiaj mąż przyjeżdża, myślę, że koło dwudziestej powinien być z, z bagażami naszymi, bo my z dziećmi, znaczy w sensie ja i dzieci, pojechaliśmy sobie do Wrocławia pociągiem. Wiecie, tylko z takimi podręcznymi bagażami, z jedzeniem, z piciem i tak dalej, także bez problemu, luksusowo, że tak powiem. A mąż dzisiaj właśnie bagaże jeszcze dowozi, pewnie na pewno będę pranie wstawiać jeszcze z tymi wszystkimi rzeczami, ale to już tam pralka przecież upierze, nie robię tego nad rzeką, nie wiem, na tarze, ani nic, nic takiego, więc bez przesady, nic takiego się nie dzieje. Jestem bardzo zadowolona z wyjazdu. Moja mama widzę, że też się no, bardzo ucieszyła, no było jej miło pewnie. Wczoraj ją wsadziliśmy w pociąg do Warszawy, bo jedzie do rodziny z kolei w odwiedziny, więc ona do Warszawy, ja z dziećmi do, do Wrocławia. I tak to tutaj właśnie przybyliśmy. Tak jak mówiłam, nie potrafię odpoczywać, zatęskniłam już za nagrywaniem. Myślę, że pora się powoli wdrażać w taką codzienną moją rutynę, w normalne, jakieś tam regularne jedzenie już w miarę, chociaż jeszcze nie do końca. No i w treningi, bo brakuje mi takiego też mojego takiego drylu treningowego, bo ja no dość dużo ćwiczę, dość dużo trenuję, dużo biegam i trochę mniej było tego na wakacjach, aczkolwiek trochę było. Słuchajcie, nie wiem, czy znacie speedmintona, czy umiecie, czy, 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 czy słyszeliście, bo umieć to na pewno, bo każdy by w miarę umiał, chociaż no wymaga to sprawności i dynamiki, bo gra jest dynamiczna, speedminton. Lotka leci szybciej niż w badmintonie, na większe odległości. No powiem szczerze, bardzo fajna zabawa i bardzo lubimy właśnie ten, ten rodzaj aktywności uprawiać podczas naszych pobytów na wakacjach. Poza tym rzucanie frisbee, jeżeli chodzi o aktywności, to było na tyle. Miałam coś tam pobiegać, ale koniec końców mi się nie chciało. <laughs> Stwierdziłam, dobra, wyluzuj, wyluzuj, masz wakacje i po prostu korzystaj. A dzisiaj tak przychodzę do Was z szybkim, krótkim filmem, bo parę fajnych nowości się pojawia. Jednej się w ogóle nie spodziewałam, tak usłyszałam gdzieś na kanale zagranicznym i ona chyba będzie jesienią, mi się wydaje. Jeszcze do końca konkretów nie ma, ale o niej zaraz. Zacznę może od NarcisoRodriguez AlleOfMeFloral, tym razem Floral. Ta cała linia nie spotkała się z jakimś przychylnym odbiorem publiczności.
Nie wiem w sumie dlaczego, bo jest to łatwa, przyjemna, taka na co dzień, taka, wiecie, do pracy, do, nie wiem, wypadu po bułki do sklepu. No bardzo kobieca linia ogólnie, te, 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 te zapachy All of Me. Tam chyba jeszcze jeden wyszedł, oprócz tego podstawowego, z tego co pamiętam, ale nie jestem pewna. Ja je testowałam, nawet po głowie chodziło mi kupno, a nawiasem mówiąc, spodziewajcie się niedługo e, haulu perfumowego. Spodziewajcie się. E, <laughs> nie pytajcie, nie pytajcie. Pomińmy to, wiecie. E, tutaj mamy właśnie w tej wersji floral mieć liczi, więc troszkę owocowości będzie, kwiat śliwy, geranium, drzewo gwajakowe i piżmo. Brzmi to ciekawie, ja w ogóle bardzo lubię zapachy z takim dopiskiem floral, bo najczęściej one mi pasują. Ja lubię kwiatowość, a jeżeli jest właśnie liczi, to myślę, że powinno być tak dosłodzone właśnie delikatną owocowością, co również cenię i bardzo lubię. Geranium też pojawiało się w My Burberry Blush, które uwielbiam, więc myślę, że może być bardzo dobrze i myślę, że jest wielce prawdopodobne, że ten flanker mnie przyciągnie. Właśnie, wspominałam o tej nowości, która ma wyjść jesienią, bodajże, ja nie mam jeszcze pewności. W każdym razie flakon już widzicie. Jest to Miss Dior z czarną kokardą, słuchajcie, do tej pory te kokardy były albo plastikowe, takie w kolorze metalowym, bo to metal chyba nie był nigdy. Taki, o nie, chociaż może w Miss Dior Chérie, ale też nie jestem pewna, czy to był prawdziwy metal, ale taki bardziej, taki no, taki jest specyficzny dźwięk, jak się puka w, w metal. No i Miss Dior Chérie miało coś takiego, więc być może to nie było plastikowe, ale mogę się mylić, ja tam znawcą materiałów nie jestem. No i były kokardki takie jasne, a teraz jest czarna kokardka, słuchajcie, i o ile dobrze przeczytałam, to w nutach ma być czarna porzeczka, jaśmin, dżem z, z czarnego bzu, drzewo dębowe, słuchajcie. Hmm, ciekawie, ciekawie, ja myślę, że to naprawdę będzie mocny, czarny koń tej jesieni, być może też, też i zimy, nie wiem, zobaczymy, ale ja się naprawdę już napaliłam. Ja się już, znacie mnie nie dwa wtorki, wiecie, że ja takie rzeczy lubię, a jeżeli słyszę Miss Dior, to jestem gotowa prawie, że w ciemno tutaj poczynić zakupy. No i wśród nowości mamy jeszcze Goddess Parfum. Ja dostałam dzięki uprzejmości mojej kochanej Wicki właśnie odlewkę tego zapachu i na początku nie obczaiłam w swojej wielkiej mądrości, że to jest parfum, nie doczytałam. Myślałam, że to, jest, to są te podstawowe, ale nie. To jest ta najnowsza wersja parfum.
I tu jest wszystko bardzo, bardzo in-, zintensyfikowane. Tak, nawet powiedziałabym, że to tak na granicy trochę uniseksu, tak w stronę męską, ale w dalszym ciągu balansuje to tak, że jestem w stanie jako stuprocentowa kobieta, uwierzcie mi, nosić to gdzieś na wieczory. Jesień, zima, myślę, że świetnie się sprawdzi. Lawenda jest mocno podkreślona w tym zapachu. Mocno, mocno podkreślona. Jeżeli chodzi o nuty, to mamy tutaj malinę, esencję lawendy. Jestem skłonna uwierzyć, lawenda to jest tutaj naprawdę e, intensywna, więc esen-, w esencję wierzę. E, mamy tutaj infuzję wanilii, kawior waniliowy, absolut wanilii zamsz. No i ten zamsz, no jest coś takiego miękkiego. Może to i zamsz. No wanilii też trochę, ale nie jest to w żaden sposób ulep. Absolutnie nie nazwałabym tego zapachu gourmandem. Jest to elegancka, mm, taka dość, no, ciężka wanilia, ciężka tak, mm, właśnie tą zamszowością taką. No bardzo elegancki zapach. Myślę, że jesień, zima i wieczory to będzie coś, naprawdę coś. No i słuchajcie, JuicyCouture wypuszcza Just Moi, w którym to mamy mieć kwiat kakaowca, magnolię, nektar śliwkowy, krem kakaowy, orchideę waniliową, jaśmin, ziarno kakaowca, wanilia ambrox, drzewo sandałowe, piżmo. No coś tutaj wszystko się kręci wokół tego, nie, nie, nie stricte kakao, ale ziarna, kwiatu, kremu kakaowego. No krem kakaowy już można podciągnąć pod kakao trochę. Więc pewnie będzie tak troszkę kakaowo-czekoladowo, tak sobie to wyobrażam. O. No będzie słodko na pewno. Ciekawy też jest ten flakonik, taki przyjemny dla oka. Myślę, że z chęcią, z chęcią wypróbuję, aczkolwiek no bardzo to jakoś nie wiem. No ciekawi mnie, ale mam na, na, na swojej liście jeszcze, jeszcze kilka innych pozycji, także wiecie. Jeżeli Wy słyszeliście o jakichś in, innych jeszcze nowościach, których tutaj nie wspomniałam, bo na pewno tutaj w małej części ja wspomniałam tylko o takich, które naprawdę mnie urzekły, zainteresowały. Um, I wiecie, no najbardziej, tak, bo jest jeszcze tam Barenia, nowa wersja jakaś tam wychodzi, to to wiem, ale Barenia, no ładna jest, szczerze mówiąc, ale do tej pory jakoś bardzo mnie e, nie przyzywa. Od Hermès przyzywa mnie inny zapach, ale o tym się dowiecie pewnie w swoim czasie, niedługim. No, także tak, ja serdecznie dziękuję mm, za wszystko. Ja sobie tutaj dzisiaj nagrywam dla Was za chwilę drugi film. Perfumy na tacy, słuchajcie, muszę nagrać i nagram, bo jestem w ciągu i chcę, chcę popracować trochę. No i poza tym, ojejku, jak ja się cieszę, że ja wróciłam do tego mojego królestwa zapachów. Smutno mi, że musiałam wyjechać z nadmorza, ale z drugiej strony otwiera się znowu kolejna przygoda i no nie, muszę dojść do siebie, tak jak mówiłam, do swojej rutyny. Winka się napije.
Primitivo. Nie wiem, czy lubicie. Ja lubię czerwone, wytrawne. Ja więc tak, no. Dopiero zaczęłam. A jeszcze dużo przede mną. Jedną lampkę myślę dzisiaj, bo jeszcze na zakupy chyba będziemy jechać. Zobaczymy. Dobra, rozgadałam się, słuchajcie, bardzo się cieszę, że znowu jesteśmy razem, że będziemy dalej ze sobą. Kliknijcie przycisk subskrybuj, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Zostawcie komentarz. Jak zwykle zapraszam na Patronite. Kto zechce wesprzeć mojego psika, to będę bardzo, bardzo wdzięczna. Do zobaczenia, cześć, pa.